Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dla wielu kierowców poważnym problemem są tak zwane białe plamy, przestrzeń za samochodem, której nie widać w lusterkach. Ta niedogodność ma poważny charakter psychologiczny, ponieważ kierowca czuje się w dużej mierze niepewnie, nie mając wszystkich informacji niezbędnych do prowadzenia pojazdu. Na przykład, po włączeniu biegu wstecznego podczas parkowania prawie nie kontroluje sytuacji na najbliższej drodze samochodu. Takie ograniczenie często prowadzi do niepożądanych wypadków. Podczas cofania samochód może zderzyć się z przedmiotem, zwierzęciem lub nawet osobą. Podobnie, ograniczenie to ogranicza kierowców, zwłaszcza nowicjuszy, podczas jazdy z dużą prędkością na autostradzie, sprawiając, że stają się oni nieco nerwowi. Dlatego też zaczęto na szeroką skalę instalować kamery cofania w samochodach, maksymalizując zasięg widzenia kierowców na otoczenie. Dlatego każdy kierowca powinien zapoznać się z niuansami takiej instalacji kamer. Jak określić miejsce instalacji kamery? Jeśli kierowca w końcu zdał sobie sprawę, że konieczne jest zainstalowanie samochodowej kamery cofania, rozpoczyna się proces jej wyszukiwania i instalacji. Należy zauważyć, że na współczesnym rynku elektroniki wybór takich urządzeń jest ogromny, a zdecydowana większość z nich charakteryzuje się nie tylko wysokimi walorami profesjonalnymi, niezawodnością w działaniu, ale także szerokim zakresem cen. W zależności od tego, który model wybierze kupujący, jego koszt może się wielokrotnie różnić. Eksperci radzą jednak, aby nie spieszyć się z finansowym rozwiązaniem pytania i zacząć od dokładnego poszukiwania miejsca, w którym kamera zostanie następnie zainstalowana. Z tego miejsca kamera powinna mieć wymaganą widoczność, aby wyraźnie spełniać przypisane jej funkcje. Zaleca się zainstalowanie go w taki sposób, aby nie zakłócał ogólnego wrażenia estetycznego samochodu, minimalizował możliwość kradzieży, ponieważ złodzieje samochodów z pewnością będą mieli oko na taką innowację. Według zgodnej opinii ekspertów i praktykujących kierowców, którzy pracują z takimi kamerami od wielu lat, najlepszym miejscem do ich instalacji jest nisza nad tylnym zderzakiem samochodu. W tej niszy można ją przymocować nad stanem, numerem rejestracyjnym samochodu. Zapewni to dobry kąt widzenia, pokaże tylko jedną drogę z tyłu, a nie fragmenty samochodu. Jednak niepożądane jest zatapianie go we wnętrzu C lub montowanie w taki sposób, aby wystawał, stając się prawie niewidocznym, da radiu samochodowemu dobry obraz tego, co dzieje się za nim. W tym przypadku będzie jednak musiał stale znajdować się w sferze zewnętrznego brudu i kurzu, ale nadal jest to jedna z najczęściej używanych opcji. Jeśli priorytetowo potraktujesz czystość kamery i zainstalujesz ją wewnątrz, we wnętrzu samochodu, na tylnej szybie, rzeczywiście, zawsze będzie czysta i niedostępna dla złodziei. Ale wtedy prawie połowa ekranu zawsze będzie zajmować obraz bagażnika, zauważalnie zmniejszając kąt widzenia, a jakość obrazu w pewnym stopniu może być niewystarczająca, zamglona. W praktyce stosuje się oba te formaty, z których każdy ma swoje jednoznaczne plusy i pewne niedogodności, o których wspomniano powyżej. Przeczytaj także, jak podłączyć D C D do kierunkowskazów w samochodzie. Instalacja kamery cofania. Po wybraniu miejsca na kamerę cofania kierowca zaczyna szukać samego urządzenia w sklepach samochodowych lub innych punktach sprzedaży detalicznej. Konieczne jest natychmiastowe określenie priorytetów, co jest ważniejsze, koszt nabycia lub jakość jego pracy. Chodzi o to, że można znaleźć zaskakująco tanią rzecz wyprodukowaną, powiedzmy, w Chinach, ale nie ma gwarancji, że wkrótce nie zawiedzie i będzie działać dobrze przez długi czas. Często takie kamery okazują się zwykłymi dobrami konsumpcyjnymi, a ich zakup to wyrzucanie pieniędzy w błoto. Z drugiej strony, nie warto wybierać kamery ze sztuczkami w ogromnej cenie, ponieważ jest to zarówno dla kieszeni budżetowej, jak i dla pracy raczej nie będzie optymalne. Na przykład kamera o wysokiej rozdzielczości lub pokazująca przestrzeń nawet przy słabym oświetleniu może być niedopuszczalnym luksusem dla większości kierowców, których współczynnik wydajności będzie bliski minimum. Optymalnym rozwiązaniem może być zakup kamery cofania w przystępnej cenie, która daje całkiem akceptowalne rezultaty. Jednak o tym wszystkim będzie musiał zadecydować sam kierowca. Podczas poszukiwań lepiej nie ignorować rad doświadczonych praktyków, ekspertów. Warto pamiętać o pięciu kluczowych kwestiach, które warto rozważyć przy zakupie kamery. Jaka jest rozdzielczość kamery? Im wyższa, tym lepsza jakość obrazu. Jaka jest jej wrażliwość na oświetlenie? Jeśli samochód prawie nie jest używany w nocy, nie ma powodu, aby kupować bardzo czułą kamerę i odwrotnie. Jaki jest schemat instalacji kamery? Czy można go zrealizować własnymi siłami? Jaki jest kąt widzenia kamery? Najczęściej wynosi on od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu stopni. Pożądane jest, aby kupić średnią między tymi skrajnymi wskaźnikami, aby zapewnić szeroki widok, ale bez panoramy, w której obraz jest często zniekształcony. Jak podłączyć urządzenie do samochodowego zestawu stereo w samochodzie? W takim przypadku nie ma potrzeby kupowania monitora. Przeczytaj również, Wybór i samodzielna instalacja systemu widzenia dookólnego w samochodzie. Po dokonaniu ostatecznego wyboru należy zamontować kamerę. W tym celu należy dokładnie zapoznać się z zaleceniami producenta, aby prawidłowo je wypełnić i nie uszkodzić zewnętrznej lub wewnętrznej części samochodu, w zależności od miejsca na kamerę. Jej montaż często nie nastręcza żadnych trudności, ponieważ w instrukcji szczegółowo, krok po kroku, określone jest co i jak należy zrobić, aby wzmocnić uchwyt kamery, wykonując otwory na śruby i przewody. Podłączenie do magnetofonu. Więcej trudności będzie miał kierowca, jeśli zdecyduje, jak podłączyć kamerę cofania do magnesu. Konieczne jest rozważenie tego na przykładzie bardzo popularnej magnetoli Pioneer. Jeśli kierowca nie jest głęboko zorientowany w elektryczności, wskazane jest natychmiastowe zwrócenie się o pomoc do profesjonalistów, aby nie tracić cennego czasu i nie popełnić niedopuszczalnego błędu. Ponieważ jednak algorytm okablowania szczegółowo wyjaśniony w instrukcji może być wykonany przez prawie każdego kierowcę, konieczne jest ścisłe przestrzeganie jego zaleceń, zwracając uwagę na następujące ważne punkty. Konieczne jest przedłużenie dwóch przewodów wychodzących z kamery, jednego do zasilania, a drugiego do przesyłania sygnału wideo, ponieważ oryginalna długość natywnych przewodów jest zwykle niewystarczająca. Często taki przedłużacz jest już dołączony do kamery. Zasilanie kamery jest najczęściej podłączane do tylnych świateł. W takim przypadku, zaraz po włączeniu biegu wstecznego, urządzenie zaczyna działać. Konieczne jest zaizolowanie i ukrycie wszystkich przewodów wychodzących z kamery przez kabinę lub bagażnik, uniemożliwiając ich zerwanie podczas jazdy. Jeśli masz pomysł na zamontowanie skutecznego tandemu, a mianowicie kamery cofania, osobistego Androida, musisz koniecznie skonsultować się z ekspertami, ponieważ nieuchronnie pojawią się pytania o to, jak je połączyć, jak będą się stykać i tak dalej. Należy to również zrobić w przypadku kamery bezprzewodowej, która przesyła sygnał drogą radiową. Jest bardzo wygodna pod względem praktycznym i dlatego staje się coraz bardziej popularna w świecie motoryzacji. Przyczynia się do tego fakt, że w samochodzie można korzystać z kilku takich urządzeń jednocześnie. Sprawdzanie i ustawianie kamery. Ostatnim etapem instalacji kamery cofania jest jej sprawdzenie i ustawienie. W tym procesie eliminowane są wszystkie niepożądane momenty, które mogą pojawić się podczas instalacji i podłączania. Na przykład kąt widzenia jest dostosowywany tak, aby był jak najbardziej korzystny i wygodny dla maksymalnej kontroli otoczenia z siedzenia kierowcy. Życzymy powodzenia.